Pochwalony Jezus Chrystus. Już niebawem święta, jesteśmy naprawdę blisko. Ewangelia dzisiaj to nawiedzenie świętej Elżbiety. I ona się kończy słowami: oto skoro głos Twojego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w łonie moim. Widzimy wrażliwość Elżbiety, która słysząc brzmienie głosu Maryi, połączyła to z tym, co się stało w jej łonie, że Jan zaczął kopać, zaczął się poruszać. I skojarzyła to święta Elżbieta, że tu jest coś teraz bardzo ważnego, że on to zrobił na ten głos, że daje ten sygnał. Czas przed świętami z reguły to jest duży harmider. Zakupy, ten bezpośredni, prezenty, patrzymy, komu nie daliśmy, komu coś trzeba jeszcze, czego brakuje. Żyjemy tym bardzo mocno i to jest ogólnie czas zewnętrznie hałaśliwy. Jest dzwoneczki, dzwoneczki, jest atmosfera, ale czas jest hałaśliwy. I zachęcam do tego, żebyśmy przebili się przez ten hałas, żeby dojść do tego poruszenia dźwięku Maryi, dźwięku jej słów i poruszenia w naszym sercu. Żebyśmy umieli coś łączyć, żebyśmy popytali w naszych rodzinach, porozmawiali, mieli czas na coś głębszego, żebyśmy się mogli zatrzymać nad treścią kolęd, nad treścią żłóbka, maleńkości Boga, nad moją spowiedzią, czy ja mam serce gotowe, czy może warto pójść do kościoła, pójść do spowiedzi poza mszami. Zachęcam, żebyśmy zadbali o delikatność naszego serca w tym harmidrze, który jest dookoła nas, w tej głośności dookoła. Wycisz serce, spójrz na Jezusa. Spróbuj połączyć to, co widzisz, z poruszeniem, które się dzieje w twoim sercu. Mamy się tego uczyć zawsze. A teraz przed świętami ze świętą Elżbietą jesteśmy do tego szczególnie zachęceni. I w końcu mówi do Maryi: błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. Uwierzmy Bogu. Uwierzmy na nowo Duchowi Świętemu i przyjmijmy Jego moc. Miejcie cudowny dzień. Dajcie kciuk w górę i zapraszam Was do subskrypcji kanału Mocni w Duchu Dzieciom. Tutaj wczorajsza msza o dziesiątej dla dzieci już była na tym kanale. Pasterka, która będzie dla dzieci o dwudziestej pierwszej też będzie na tym kanale. Także zapraszam, żebyście go subskrybowali i byli z nami. Pomodlimy się teraz kolendą, która jest poniżej, kolendą Mocnych w Duchu. Z Panem Bogiem.